Szczep Juhfark od Krisztiny Csetvei z regionu winiarskiego Somló, czyli jednego z największych wygasłych wulkanów w naszym regionie. Region położony na północ od Balatonu. Region, który tak naprawdę cechuje się glebą wulkaniczną, glebą bazaltową i myślę, że tak naprawdę to oddaje nam już bardzo dużo, jak, jak wyjątkowe wina potrafimy tam produkować. Szczep autochtoniczny, czyli szczep występujący tylko i wyłącznie tak naprawdę w tamtym regionie w osiemdziesięciu procentach. Cechuje się zdecydowanie taką złożonością i balansem. Tutaj mamy propozycję wina leżakowanego w beczce przez sześć miesięcy i to jest coś, co tak naprawdę dopełnia nam, dopełnia nam jakby złożoności, pełni, chrupkości, ciekawych aromatów orzechowych czy pistacjowych. Oprócz tego oczywiście będziemy mieli wanilię, nuty tostowe, troszkę moreli, troszkę owoców tropikalnych, wiadomo, również będą cytrusy. Polecam Wam pić to wino w temperaturze tak dwanaście trzynaście stopni maksymalnie. Nie jest to biel, która wymaga bardzo mocnego schładzania. Raczej właśnie byłbym ku temu, żeby pozwolić temu winu się troszkę otworzyć, żeby pokazało nam pełnię swoich aromatów, bo naprawdę jest to ciekawe. Jeżeli nigdy nie próbowaliście win z tego regionu lub jeżeli nigdy nie piliście wina ze szczepu Juhfark, to zdecydowanie Wam to polecam. Jest to coś średnio, średnio często spotykanego, coś aromaty i tą taką strukturę i pełnię, której możecie nie doświadczyć na innych e, takich prostszych białych winach.